Dzisiaj, gdy awczyłem sobie na moim serwerze craftcube.pl, nagle napisał do mnie sam Wojan, co mnie mega zdziwiło. Okazało się, że zna mnie i wie o tym, że ogarniam serwery Minecraft, a on potrzebował mojej pomocy.
Siemano ZenciaK! Słuchaj, tutaj Wojan, potrzebujemy twojej pomocy, mordeczko. Jak wiesz, mam serwer na wojanmc.pl, ale ten serwer zaatakowali cheaterzy i teraz potrzebujemy twojej pomocy, bo ty jesteś mocnym graczem i ja wiem, że sobie poradzisz w zbanowaniu tych cheaterów, dlatego dajemy ci moc admina do banowania, wykorzystaj ją w dobrych celach. Zbanuj jak najwięcej cheaterów ci się uda. Dodatkowo w trakcie filmu dostaniesz jeszcze kilka zadanek od Wojanita Bandita, także no, trzymaj się mordeczko, dzięki z góry za pomoc, no i działaj!
Dobra, moi drodzy, tak jak sami słyszeliście, no jest to naprawdę grube, bo szczerze, no tego się nie spodziewałem. Więc jak najszybciej musiałem wejść na serwer. Ale jeszcze przed tym zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał, bo bardzo mi na tym zależy. A ja odwdzięczę wam się tym, że będziecie mogli wygrać 100 zł do ładowania na moim serwerze craftcube.pl, tak jak ta osoba. Oraz nie zapomnijcie o kodzie zniżkowym na minus 10% na najtańsze serwery na moim hostingu cloudly.gg. Z góry dzięki. Dobra, moi drodzy, uwaga, wchodzę na Wojana. I pytanie, czy ja już mam rangę. Dobra, uwaga, <laughs> mam, jest, widzowie, ranga admin, patrzcie, admin ZenciaK. No prześlicznie to wygląda, prześlicznie, rzeczywiście. Ja pierdzielę, tak dawno nie byłem na Wojanie, a tu się tak zmieniło. Jestem szczerze pod wrażeniem. No dobra, ale koniec tego szczęścia, ponieważ mamy do wykonania kilka zadań, takich jak sprawdzenie cheatera. Będziemy musieli usunąć nielegalne klany, które mają złą nazwę. Standardowe kontrolowanie czatu. Będę również musiał znaleźć nielegalną budowlę i wymierzyć sprawiedliwość osobie, która ją zbudowała. Ale to nie wszystko, ponieważ przede mną dwa następne zadania, które naprawdę są trudne. A będę w nich musiał zbudować posąg Wojana pod nową edycję Wojanowic oraz zrobić event dla graczy. Więc życzcie mi powodzenia i możecie zostawić lajka i napisać jakiś ładny komentarz dopingujący mnie. Dobra, moi drodzy, standardowo zaczniemy sobie od Wojanowic, ponieważ mega dawno mnie tutaj nie było i jestem szczerze ciekawy, co tutaj się w ogóle zmieniło. Dobra, włączmy game moda, moi drodzy. No i czas, żeby sprawdzić i znaleźć jakiegokolwiek cheatera. No mam nadzieję, że się uda, bo musimy w końcu kogoś sprawdzić, żeby zaliczyć pierwsze zadanie. No dobra, tepam się cały czas do graczy, no i co tutaj ziomeczek jest na przykład w cave'ie, no nic nie robi totalnie. Uuu, dobra, mamy jakiegoś pierwszego gracza, który kopie. No X-rayowców będzie mi najłatwiej znaleźć. Mamy tutaj nawet dwóch graczy. Dobra, czy oni może mają jakiegoś X-raya? Halo, halo, proszę pana. Proszę mi pokazać. Nie no, oni kopią ametyst, to nie mogą być cheaterzy. Jednak po chwili ktoś się wyświetlił na antycheacie. Dobra, wyświetlił się ktoś i podobno ma timera. Czy to może być timer? Czy to są jakieś cheaty tutaj? Halo, halo. No oni kopią, na razie to biją tylko moby. No nie wygląda to jakoś mega podejrzanie. No dobra, chyba im po prostu muszę odpuścić. Może Rusek? Wyświetla się on, moi drodzy, za antyknoka. No ale kurde, ma rangę. No nie wygląda jakby coś tutaj miało być nie tak. Ogólnie sprawdzanie cheaterów nie jest w ogóle łatwe na tym serwerze. To było serio ciężkie wyzwanie. Z tego powodu, bo na serwerze Wojana niestety nie wyświetlają się ludzie, którzy kopią na X-rayu, więc musiałem ich szukać ręcznie.
Kurde, generalnie no za bardzo dużo ludzi się nie wyświetla na tym antycheacie. Pewnie najwięcej jest tutaj X-rayowców. A z X-rayowcami jest taki problem, że no trzeba ich po prostu znaleźć ręcznie. To jest mega, mega utrudnienie. I muszę w ogóle napisać do Wojana, żeby wprowadził coś takiego, żeby po prostu wyświetlały się osoby, które kopią na przykład diamenty. Więc od razu napisałem to do Wojana. Dobra, moi drodzy, napisałem to do Wojana. Mam nadzieję, że to wprowadzi. I w ogóle myślę, że zaplusuje bardzo dobrze. A po krótkim czasie udało mi się znaleźć pierwszą osobę, która była podejrzana. Ej, dobra, mamy osobę, do której się właśnie tepłem i patrzcie to, kopię diamenty. Ziomeczek kopie sobie diaksy. No dobra, jest jakaś szansa na to, że on ma cheaty i chyba ma. Uuu, dobra, bratku. Czekaj, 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 bo tu mi się jeszcze raz osoba wyświetla. Dobra, ja już nie wiem, co mam zrobić. To jakiś fan Wojana jest. Dobra, mamy chyba dwóch cheaterów, moi drodzy, na oku właśnie w tym momencie. Dobra, na początku sprawdzajmy tego, bo trzeba się tak skupić na jednym. Polak potrafi, moi drodzy, czy on się wkopie do diamentów? Jeżeli tak, to biorę go od razu na sprawdzanie. Dobra, skręcił w lewo, skręcił w lewo. Ej, dobra, no 100% ma cheaty. No przecież ja już widzę, jak on kopie. Ja mam takie doświadczenie z X-rayowcami, że to jest 100% już widzę, że ma cheaty. Dobra, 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 no stary, dawaj, dawaj. Sprawdź może jego ekwipunek. Polak potrafi. Czy ja mam w ogóle... O, mam permisję takiego czegoś. Ma 8 diamentów. Czyli tak naprawdę dopiero zaczął kopać, ewentualnie schował do Enderchesta. Jest, ma diamenty! Ma diamenty, wkopał się. No dobra, 100%, no patrzcie, no to kto tak kopie? Kto tak kopie? Więc wziąłem go na sprawdzanie. Dobra, moi drodzy, włączam GM0. Dobra, uwaga, bratku, bratku, witam pana. Polak potrafi. Podaj DC, masz 3 minuty. Jesteś sprawdzany. Ja pierdzielę, pierwsza osoba, moi drodzy. Ej, no nie bij mnie. Ty mnie, nie, stary, no nie bij mnie, bo cię zabiję. Dobra, to jest trochę skomplikowane, bo nie ma komendy sprawdź, więc trochę lipa. No nie ruszaj się, tylko mi odpisuj. Jestem adminem, rozumiesz? Dobra, nie wiem, czy ziomeczek kuma to, że jest sprawdzany. Prawdopodobnie nie, ale o co chodzi? O to, że jesteś podejrzewany o cheaty. Masz 3 minuty na podanie Discorda. Moi drodzy, poważna sytuacja tutaj, że tak powiem, wyszła. Ja nic nie mam. No, to jest taki standardowy cheater, moi drodzy, krętacz tak zwany. Masz 2 minuty na podanie DC. Moi drodzy, no sprawa nie jest prosta, że tak powiem, tak? Mamy ciężkiego zawodnika. Że tak powiem, ciężkie się wylosowało, <laughs> więc to serio, subskrybujcie ten kanał. Już podaję, czekaj, instaluję. Dobra, moi drodzy, udało się. Ten cheater podał mi Discorda, a ja go dodałem w celu sprawdzenia go. Dobra, mamy jego DC. Oczywiście, moi drodzy, dodaję go i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Witam. Następnie do niego zadzwoniłem. O, odmutował się.
Halo, ale ja nic nie mam.
Witam, witam, proszę udostępnić ekran. Jest...
A gdzie to się robi?
No na Discordzie, no klikasz po prostu udostępnij swój ekran i klikasz zakładkę drugą i pierwszy, no. Dobra, super.
O?
Tak, no nie, no źle mi to zrobiłeś. Musisz jeszcze raz zrobić. Jakby musisz kliknąć udostępnij swój ekran i ekrany. Druga zakładka i ekran, żebym widział cały ekran.
A, okej.
Bo mi udostępnić tylko Federa.
O,
Okej, jesteś na Federze, no dobra, escape. Dobra, wejdź w... tam zakup rangi jak masz, w prawym dolnym rogu. Albo wiesz, no.
no tutaj, no.
Dobra, super. Gotowe.
Mhm.
Weź escape.
Mhm.
Ustawienia, sterowanie, przypisane klawisze.
Okej. Okej.
Dobra, zjedź mi na sam dół. Dobra, widzowie, trochę się stresuję, nie będę ukrywał, ale dobra, myślę, że poradzę sobie z nim. Dobra, super.
No nie mam nic, no.
Dobra, lecimy tak, gotowe, gotowe. Paczki zasobów. Okej. Z tego co widzę, że nie wiem. Dobra, otwórz folder z paczkami.
Mhm.
I zaczynamy zabawę. Dobra, kropka Minecraft.
No, no,
No źle no kliknij tu kropka Minecraft.
no.
Super. Logs, no i latest. Ja pierdzielę, widzowie, nie wiem, czy dam radę, nie? Tak szczerze. Notatnik, notatnik. Dobra, Ctrl F, pisz wurst. Dobra, weź wpisz X-ray. Nie, no tak się nie pisze X-ray, no. X, R, A, I, dobra, super. Pisz jeszcze Meteor, no i Enter. Dobra, walić to. Czy masz coś takiego jak na komputerze, jak proces hakera?
Chyba mam gdzieś tam. O jest, no.
O, ty już chyba jesteś zawodowy tutaj, ziomeczek. Ty już chyba nieraz byłeś sprawdzany, co? Dobra, dawaj tam w prawym górnym rogu. Ja, czekaj, czekaj, nie. Haker, kliknij haker.
No.
Dobra, kliknij tą tarczę, no.
Ale to jest tarcza jakaś, nie wiem, czy to mogę kliknąć. To nie mój laptop.
Możesz, musisz to kliknąć. Kliknij, dobra, super, mamy to. W prawym górnym rogu wpisujesz Java W. No i źle wpisujesz, przez V pierwsze. Dobra, dwa razy, no kliknij na to.
Mhm.
Dobra, ale to źle to kliknąłeś.
Ale tu nie mam nic innego.
No kliknij.
No.
No i gdzie to jest?
No nie ma.
A kliknij prawym.
Czy to? No.
No jak to? No musisz kliknąć, normalnie, no kliknij. O, no, czekaj. Ej, dobra, ty mnie trolujesz?
Gdzie mam tu komend? Co mam kliknąć?
Nie, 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 no źle to robisz coś. X, weź to zamknij.
X, no. No klikam X.
Przecież to się nie wyłącza.
Aha, że tu X. Dobra, no.
No, weź to dwa razy kliknij, no.
No.
Dobra, kliknij w memory.
Memory, okej, no.
Dobra, oznacz te hide free regions, strings, wpisz czwórkę.
Mhm.
Nie tak, nie tak, cztery, cztery, cyfra 4. I zaznacz te trzy pola na dole.
Okej.
Dobra, i teraz w tym momencie klikasz OK. Dobra, musimy chwilę poczekać, to może chwilę zająć.
A nie wybuchnie komputer?
No liczę, że nie. Dobra, moi drodzy, liczę na to, że to się jakoś uda. Dobra, uwaga, lecimy dalej. Dobra, teraz mnie posłuchaj. Filter, wybierz te drugie.
Mhm. Okej.
I teraz ja ci napiszę coś na Discordzie. Dobra, musisz to skopiować.
To?
Tak, musisz to skopiować.
No.
Kopiuj. Wejdź w ten proces hakera i tu wklej. No i proszę bardzo. Wszystko wiem, dobra.
A co to jest?
Nic takiego, wiesz? Nic takiego, nic takiego. No dobra, to już możesz wejść w Minecrafta. Jesteś w Minecrafcie? Wyrzuć mi wszystkie przedmioty.
Jestem.
No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, to szybka akcja, szybka akcja. No dobra, zresztą wiesz co, ja ci pomogę, ja ci pomogę. Dobra, czyli to... No i w sumie to tyle. Dziękuję za współpracę na razie.
Dzięki, na razie.
<laughs> Moi drodzy, to oznaczało, że miał Doomsdaya. Doomsdaya miał takie cheaty, których ja zresztą często używam, więc zarąbiście, udało mi się wykryć. Szczerze, przez chwilę myślałem, że on nie ma tych cheatów, bo nigdzie nic nie wskazywało już na to, ale na szczęście się udało, więc moi drodzy, pierwsza osoba zostaje zbanowana. Niedozwolone modyfikacje, moi drodzy. Czas tutaj na zbanowanie go. I tak zaliczyłem pierwsze zadanie. No dobra, ale nie ma co się cieszyć, ponieważ trzeba dalej pracować jako admin, moi drodzy. Więc postanowiłem zrobić kolejne zadanie, jakim było zrobienie eventu.
Dobra, słuchajcie, to nie będzie proste, ale czas zrobić, moi drodzy, jakiś event. Ja mam coś takiego jak działka przecież w sumie. I w sumie mógłbym to zrobić nawet na swojej działce. Moi drodzy, zrobimy krótkiego parkura po prostu, to jest mój plan. Myślę, że to będzie git. Jeżeli ktoś to przejdzie, to po prostu dostanie coś. Nie wiem jeszcze co, ale coś dostanie na pewno. To będzie mega prosty parkour, moi drodzy, żeby nie było to jakieś takie, wiecie, niesamowite. Myślę, że każdy sobie z nim poradzi. Jezu, patrzcie, ziomeczek już tutaj przechodzi. Stary, wypadł stąd. Dobra, i tu zrobimy kolejną po prostu 180. I to będzie, moi drodzy, nasz event. Zapraszam na event. Działka odwiedź. ZenciaK, kto przejdzie pierwszy parkour, dostanie itemy. Dobra, problem jest taki, że on już tutaj przychodzi. Dobra, wyrąbane. Piszę to po prostu widzowie na czacie. Mam nadzieję, że ktoś tu po prostu przyjdzie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, patrzcie to, przechodzą, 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 przechodzą. Zrobiłem event, widzowie. Patrzcie ludzi, patrzcie ludzi, patrzcie ludzi, patrzcie ludzi. Dobra, no stary, jestem profesjonalistą. Zrobiłem event. Dobra, uwaga, uwaga. Przespadli. Dobra, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, że to się dzieje. Patrzcie ludzi, moi drodzy, udało mi się zrobić event dla graczy, moi drodzy, serwera Wojana. No klasy, no to jest przepiękne. Dawajcie, dawajcie panowie, zapraszam, zapraszam, zapraszam. Uwaga, pierwsza osoba, która to przejdzie, to jest ten gracz! Gratuluję, gratuluję. Jaki ma nick? Sorlek, moi drodzy, to jest on, to jest on, to jest ten gracz. Stary, dostajesz ode mnie kill of hackera, nie wiem, serca i nie wiem, co możesz jeszcze dostać. Dzwonek Mikołaja. W sumie ten kill of hackera jest najbardziej OP, no jesteś bogaty, gratuluję. Moi drodzy, patrzcie, udało mi się zrobić normalnie event. Normalnie event mi się udało zrobić, gratuluję. A teraz zapraszam na spawn. Rozdaję itemy. Moi drodzy, ja tu mam jakiś przedmiot na Wojanie i prawdopodobnie mam nawet dużo kluczy. Mam tu jakieś klucze? Mam. Ja, moi drodzy, tych przedmiotów i tak nie potrzebuję. Ja je kupiłem za swoje pieniądze, żeby to było jasne. Ej, dobra, ja mam tyle tych kluczy? To jest powalone przecież, ile tu mam pieniędzy. Dobra, moi drodzy, no zapraszam na spawna. Rozdaję klucze. Widzę, że tutaj graczy za bardzo nie widać. No dobra, moi drodzy, chyba czas na rozdanie jakichś kluczy. Uwaga, lecą pierwsze klucze, klucze AFK. Tutaj zwykłe klucze. Proszę was bardzo, zbierajcie je sobie. Jak najbardziej. Nie no, event, moi drodzy, udany. Patrzcie, ludzi na spawnie zebrałem, ja pierdzielę. Ej, dobra, to jest aż piękne, nie? Dobra, tu następne klucze. Cyk, cyk. Proszę was bardzo, proszę was bardzo. Dobra, wyrzucam te 10 i teraz lecimy 40 epicki. Dobra, rzucam tu, rzucam tu i rzucam tu. Dobra, rozdałem wszystkim klucze. Myślę, że będzie zarąbisty, znaczy, że zrobiłem zarąbisty event. Tak wykonałem drugie zadanie. Jednak nagle ziomeczek napisał coś na czacie, za co mogę mu dać muta. Dobra, ziomek napisał, no kur spawn przeciążony. Wydaje mi się, że za to możemy mu dać lekkiego mucika, no. Zobaczmy, moi drodzy, czy tutaj jest coś takiego w ogóle. Kurde, no tutaj jest bardziej, że do banowania. A, dobra, kliknij, aby zmutować. No dobra, ty, to w sumie mogę mu dać. Dobra, dam mu nadużywanie czatu. Dobra, git. Mamy, moi drodzy, ziomeczka, którego zmutowałem, więc w sumie wykonaliśmy następne zadanie, czyli kontrolowanie czatu. Przez jakiś czas awczyłem i czekałem na to, aż coś się wydarzy. Dobra, ogólnie sobie tak siedzę teraz typowo na Wojanie i patrzę po prostu sobie na czat, kontroluję, bo uważam, że czuję trochę niedosyt z tego samego zmutowania, więc po prostu czekam chwilę i po prostu zobaczymy, co się zaraz wydarzy. I długo nie musiałem czekać, bo nagle ktoś wezwał admina.
Dobra, uwaga, hola pola, admin tepaj, co tu się dzieje? Oho, oho! Dobra, to musi być zablurowane nawet. Ej, to nawet musi być zablurowane, co tutaj jest? Jest, moi drodzy, nielegalna budowla. O ja pierdzielę. Dobra, to trzeba zablurować tabliczki. Jest tylko ta jedna, którą mogę wam pokazać, czyli nowa IP walić Wojan teraz mi. Ej, dobra, to jakiś powalony człowiek chyba to robił. Dobra, uwaga, logblock. Zobaczmy to na logbloku. Fan Wojana! Fan Wojana, ty, przecież on już chyba się wcześniej wyświetlał na antycheacie. Ej, dobra, usuwam to. Ej, nie mogę tego usunąć, co jest? God. A, dobra, dobra, weź to usuń. Ja pierdzielę, ty, a to wszystko on zbudował? Logblock. Dobra, fan Wojana. Ej, moi drodzy, fan Wojana takie rzeczy robił. Patrzcie to, nie? Dobra, to jest, moi drodzy, szybko do wywalenia. Ja to, moi drodzy, jak najszybciej muszę zniszczyć, żeby żaden admin tego nie widział. Znaczy, żeby żaden gracz tego nie zobaczył. Admin to w sumie, <laughs> bo akurat to powinien zobaczyć. Ja pierdzielę. Szkoda, że straciłem kill of hackera. Znaczy oddałem, bo teraz muszę to sam niszczyć. Dobra, ej, powaliło go? No ile tego zbudował? Dobra, biorę logblocka, fan Wojana 25508, moi drodzy. Ziomeczek jest do bana, czy on jest na serwerze? Nie ma go na serwerze, ale my go, moi drodzy, w tym momencie banujemy. W sumie dałbym mu jakiegoś mega dużego bana. Wykorzystywanie błędów, złe zachowanie, utrudnienie rozgrywki. Dobra, daję mu, moi drodzy, mocnego bana, bo w sumie reklama była tutaj, więc daję mu za reklamę. Daję mu za reklamę na 4 dni, bo tutaj naprawdę powaliło go, nie? A ty nie masz nic z tym wspólnego przypadkiem, ziomeczku? Mam nadzieję, że nie. Nie no, w sumie zgłosił, więc niech będzie. Więc dzięki temu zaliczyłem kolejne wyzwanie. A przy okazji przyszedłem na kolejny tryb. Dobra, słuchajcie, no teraz będzie grubo, ponieważ przechodzimy na box VP. Powiem wam szczerze, ten box, no wygląda zarąbiście. Moi drodzy, naprawdę ten box, kurde, wygląda mega fajnie. Super go zrobili, moim zdaniem, mega to wygląda. A musiałem tutaj usunąć nielegalne klany oraz pobanować cheaterów. Dobra, słuchajcie, no jestem ciekawy, czy kogoś tutaj spotkamy z cheaterów. Czy ktoś ma jakiś nielegalny klan? Klan admin. Czekaj, czy jest w ogóle coś takiego? Klan usuń? Dobra, czyli to mogę. Napiszę może siema na czacie. Przywitajmy się z graczami, może ktoś ma jakiś nielegalną nazwę klanu. Gang, ziółko. Okej, to się wszystko na szczęście wyświetla, więc będziemy wiedzieć. O, ziomeczek mnie od razu zwyzywał. No dobra, w takim razie ziomeczek dostaje muta. Oczywiście nadużywanie czatu. Czekajcie, co może mu dać? Daj mu muta po prostu, nadużywanie czatu. Dobra, no aktualnie nie widzę, żeby ktoś miał jakiś nielegalny klan. Nie wyświetlają mi się też klany, wcześniej mi się wyświetlały na innym odcinku, więc nie mogę ich tabować, więc po prostu trzeba serio, serio kogoś znaleźć, po prostu czekać, siedzieć i może ktoś się wyświetli, kto po prostu, nie wiem, założył klan albo po prostu już ma taki klan i zobaczymy. Na szczęście długo nie musiałem czekać, bo szybko znalazł się taki gagatek. Ej, patrzcie to! Na serwerze powstał nowy klan. Nie, no to jest przesada. To trzeba też zamazać. I domyślacie się pewnie, co to znaczy. I on jest na serwerze, ten ziomeczek. Dobra. Klan usuń. Od razu usuwamy ten klan. Dobra, nie znaleziono klanu. Czemu nie mogę? A nawet zareagował jakiś inny admin. Patrzcie to, masz minutę na usunięcie tego klanu. Ej, dobra, jest ogólnie grubo.
No nic, ja mu daję chyba po prostu bana i tyle. Myślę, że moi drodzy, po prostu złe zachowanie. Daję mu bana i tyle. Tak udało mi się wykonać kolejne zadanie, więc naprawdę dobrze mi szło. Dobra, moi drodzy, no załatwiłem sprawę. Tak naprawdę to teraz muszę znaleźć tylko jakiegoś cheatera i już by w ogóle było super. Ten ziomeczek mi się wyświetla, ale nie wiem, czy on coś ma. Halo, halo, czy ktoś tutaj ma cheaty? Czy ktoś lata na haksach? No chyba nie. Ej, szczerze? Myślałem, że będzie o wiele więcej cheaterów, no bo ja nie w ogóle nie ma cheaterów. Nie ma tu dosłownie nikogo, ty. Jestem pod wrażeniem, tak szczerze. O, dobra, ktoś się wyświetlił, ktoś się wyświetlił. Uuu, dobra, mamy chyba. Mamy fast break, widzowie. Fast break, jest fast break. Sprawdź, sprawdź. Birix, bierzemy go, moi drodzy, na sprawdzanie. Zobaczymy, co powie. Birix, zapraszaj. Podaj DC, masz 3 minuty. Lub przyznaj się do cheatów. Szczerze, jestem ciekawy. Aha, na serio? Na serio? Widzieliście to? Ziomeczek sobie podleciał po prostu. <laughs> Ziomeczek sobie po prostu podleciał. Ziomek sobie po prostu podleciał i dostał bana od antycheata. Nie no, spoko, zdarza się. Dobra, jeszcze jakiś ziomek mi pisze, że ma cheaty. Hola pola. Czy to prawda? Czy ten ziomeczek ma cheaty? Ej, dobra, on chyba serio ma haksy. Czekaj, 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 czekaj. Czy wy sobie żartujecie ze mnie dzisiaj? Cheaterzy? Dobra. Nie no, tutaj tak na razie legitnie. Czy on ma cheaty? Kurde, nie wiem. Nie no, w sumie bije trochę, jakby miał. Ej, dobra, on ma cheaty! Dobra, widzowie, nie jestem przekonany. On idzie dalej bić się, widzę. Ja pierdzielę, wariacie. Zginął, zginął. Jednak postanowiłem go mieć chwilę na oku. Ja mu nie ufam, powiem wam szczerze. No nie, no kurde, tak dziwnie mu lata to tego, jakby miał jakiegoś aim assista czy coś w tym stylu, bo tak normalnie headshoty, nie? Chociaż w sumie, nie no, nie wiem. Dobra, uwaga. Masz te cheaty czy nie masz, bo już nie wiem. Okej. Dobra, ja nie kumam. Nie wiem, czy on ma cheaty czy nie. Szczerze to się już pogubiłem. Pisał, że ma cheaty. Oho, oho. Nie no, nie, no nie, no nie ma nic. Dobra, ja nie wiem, czy on ma cheaty, szczerze. No, on generalnie bije, jakby miał, ale no nie wiem. Taki dziwny typ. Chyba mu odpuszczę po prostu. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie, bo ja szczerze nie mam pojęcia. Ewentualnie mam jeszcze jeden plan. Weźmy go na sprawdzanie, widzowie. Zobaczymy, no nie wiem. Może ma te cheaty, bo ja już nie ogarniam. Napiszmy do niego, hola pola, podaj DC, masz 3 minuty. Nie no bo nie wiem, więc niby napisał, że ma cheaty, więc się już przyznał nawet pisząc to, no ale no nie mogę tak. Przyznaję się! Pff, ziomeczek się przyznaje, let's go. No dobra, w takim razie, moi drodzy, daję mu po prostu bana. Sprawdź, cheater, hola, pola, let's go. A teraz przede mną najtrudniejsze zadanie, czyli zbudowanie posągu Wojana. Dobra, do tego potrzebujemy Wojan skin, moi drodzy. To nie będzie proste. A przez to, że nie mam game moda, to musiałem to zrobić na swoim serwerze craftcube.pl. Dobra, zróbmy to na craftcube po prostu. Dobra, akurat jeszcze na craftcube był restart. Masakra po prostu dzisiaj. W ogóle jestem za tym, że zbudować takiego Wojana. <laughs> Więc po prostu dzisiaj się tym zajmiemy. Dobra, moi drodzy, mamy platformę. No i lecimy z tym. Ja pierdzielę, szczerze, to będzie kurde najtrudniejsze wyzwanie dla mnie, nie? Przysięgam. Ja nie umiem budować, widzowie. Ale dobra, chociaż sobie zrobię taki zarys. Ja pierdzielę, to będzie najgorsza rzecz w ogóle, jaką w życiu chyba zbuduję, nie? Dobra, czy to zaczyna jakoś wyglądać? Prawdopodobnie nie.
Czy jest to ważne? No przydałoby się to zrobić jakkolwiek ładnie, żeby Wojan to zaakceptował. Czy jest to ładne? Ani trochę. Ale spokojnie, wszystko się jakoś ułoży, tak? To jest najważniejsze. Trzeba iść dobrej myśli. No słuchajcie, no aktualnie to wygląda <laughs> w taki sposób. Masakra, masakra, masakra. Moi drodzy, nie będę ukrywał, że skrzywdziłem Wojana i po prostu zrobiłem coś takiego. Czy to wygląda jak Wojan? Stary, starałem się, no przysięgam. To musi się dostać, widzowie, na spawna nowego Wojanowic, po prostu. Sam to zbudowałem, starałem się, tak? I tyle, tyle, tyle mogę powiedzieć, widzowie. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na craftcube na G, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i czy udało mi się pomóc Wojanowi, bo myślę, że naprawdę dzisiaj się postarałem. To tyle, buziaczek dla was i żegnam was z Nubkiem Wojanem. No, na razie, cześć.